Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Król Kartonu, na kanale, na którym luźno rozmawiamy o tematyce opakowań kartonowych. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, zachęcam Cię do zrobienia tego właśnie w tym momencie. I zapraszam na dalszą część odcinka wiadomości ze świata tektury i opakowań. Siegwerk i Masterpress ulepszają recykling opakowań z etykietami. Siegwerk, lider produkcji farb drukarskich, wprowadził na rynek europejski nowy system usuwania farb UV Flexo. Ta innowacja pozwala na bezpieczne i efektywne usuwanie farb z etykiet, co znacząco poprawia recykling plastikowych opakowań. Współpraca z Masterpress pokazała skuteczność tej technologii, które zmniejsza zanieczyszczenie recyklatów i ułatwia odzyskiwanie surowców wtórnych. Technologia ta również wspiera rozwój gospodarki o obiegu zamkniętym i podnosi jakość recyklowanych materiałów. Rozpoczęła się rejestracja na warsztaty Flexo 2024. Od 1 sierpnia trwa rejestracja na szóstą edycję warsztatów Flexo 2024, które odbędą się w dniach 23 do 24 października w Warszawie. Wydarzenie skierowane jest do profesjonalistów z branży fleksograficznej, w tym właścicieli drukarni i technologów. Tegoroczne warsztaty skupiają się na tematyce zrównoważonego rozwoju w druku. Uczestnicy będą mieli okazję wymienić się doświadczeniami i zgłębić wiedzę pod okiem ekspertów z firm takich jak 3M, Sun Chemical czy Wolf Poligrafia. Stora Enso inwestuje 125 milionów złotych w rozwój produkcji opakowań w Ostrołęce. Stora Enso ogłosiła inwestycje w wysokości 125 milionów złotych na rozwój produkcji opakowań z tektury falistej w Ostrołęce. Nowa tekturnica i modernizacja w zakładzie pozwolą na zwiększenie wydajności produkcyjnej i umocnienie pozycji firmy na rynku europejskim. Inwestycja ma na celu zaspokojenie rosnącego zapotrzebowania na ekologiczne rozwiązania opakowaniowe oraz lepszą obsługę klientów w takich branżach jak żywność, e-commerce i elektronika. Prace rozpoczynają się w trzecim kwartale 2024 roku, a zakończenie planowane jest na koniec 2025 roku. Grupa Saica przejmuje fabryki Schumacher Packaging w Polsce. Grupa Saica podpisała umowę na przejęcie polskich zakładów Schumacher Packaging, w tym dwóch nowoczesnych fabryk tektury falistej oraz dwóch papierni. Transakcja obejmuje całą działalność niemieckiej firmy w Polsce, co wzmocni pozycję Saica na rynku europejskim i umożliwi dalszy rozwój na rynku opakowań z tektury falistej. Przejęcie to krok zgodny ze strategicznym planem Saica 2025, mającym na celu rozszerzenie działalności w Europie Wschodniej. Transakcja czeka jeszcze na zgodę Urzędu Ochrony Konsumentów i Konkurencji. Stora Enso zawiera umowę finansowania na 435 milionów euro z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym. Stora Enso podpisało umowę kredytową z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym na kwotę 435 milionów euro, aby wspierać rozwój odnawialnych opakowań opartych na włóknach. Środki te zostaną częściowo przeznaczone na inwestycje w fabrykę w Oulu w Finlandii, która stanie się jednym z najnowocześniejszych zakładów produkcji tektury konsumenckiej w Europie. Kredyt z EBI, spłacany do 2036 roku, zapewni firmie elastyczność finansową i umożliwi dalsze inwestycje w zrównoważony rozwój. Tektura uznana przez Polaków za najbardziej biodegradowalne opakowanie. Według najnowszego badania Ekobarometr aż 40% Polaków uważa tekturę za najbardziej biodegradowalny rodzaj opakowania. 65% badanych twierdzi, że opakowanie tekturowe mają mniejszy negatywny wpływ na środowisko w porównaniu do tworzyw sztucznych, a 70% oczekuje, że producenci będą korzystać z surowców pochodzących z recyklingu. Konsumenci zwracają również uwagę na problem nadmiernych opakowań, co wskazuje na rosnącą świadomość ekologiczną i potrzebę zrównoważonych praktyk w produkcji opakowań. Spotkajmy się na targach FachPack w Norymberdze i Packaging Innovations w Krakowie. W nadchodzących miesiącach będę uczestniczył w dwóch ważnych wydarzeniach branżowych, które odbędą się w Niemczech i w Polsce. Pierwszym z nich są Międzynarodowe Targi Opakowań, Procesów i Technologii FachPack, które odbędą się na dniach 24-26 września 2024 w Norymberdze. FachPack to jedno z najważniejszych wydarzeń w Europie, gdzie wystawcy z całego świata zaprezentują najnowsze technologie, maszyny i innowacje w dziedzinie opakowań. To doskonała okazja, aby poznać najnowsze trendy i rozwiązania w branży. Kolejnym wydarzeniem, na którym będę obecny, są 16. Międzynarodowe Targi Opakowań Packaging Innovations, które odbędą się 9 do 10 października 2024 w Expo Kraków. Targi te skupiają się na tematach związanych z ekologią, recyklingiem, a także najnowszymi rozwiązaniami w smart packagingu. Będzie to również doskonała okazja, aby zobaczyć najnowsze projekty w dziedzinie designu opakowań i wymienić się doświadczeniami z ekspertami z branży. Jeżeli ktoś z Was chciałby się ze mną spotkać podczas tych wydarzeń, serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej społeczności na WhatsAppie. Tam będę na bieżąco informował o moich planach i dostępności podczas targów.
Społeczność na WhatsAppie to również miejsce, gdzie dzielę się najnowszymi informacjami z branży opakowań, takie jak ceny tektury i inne kluczowe wiadomości. Dołącz do grupy, aby być na bieżąco i wziąć udział w naszych dyskusjach. Link do naszej grupy znajdziesz pod spodem w opisie. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij ten przycisk subskrybuj, aby nie ominął Cię żaden nowy odcinek.